Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w odcinku z gry Hill Climb Racing na moim kanale. W dzisiejszym odcinku odblokujemy sobie oczywiście kolejny etap, jak to co odcinek robimy. No i postanowiłem, że w tym odcinku odblokujemy sobie etap o nazwie Las. Więc okej, przejdźmy do, do odblokowania go i przeczytajmy sobie opis. Drzewa nie stanowią tylko dekoracji, gracz musi przez nie przejechać. Zalecamy, zalecamy wysoko ulepszony pojazd. Więc okej, odblokujmy go, sobie ten etap i odbierzmy prezent. Tak jak wcześniej było yy, zawarte w opisie, drzewa będą stanowiły przeszkodę, chociaż jest jeden pojazd, który, dla którego te drzewa nie będą przeszkodą, mamy mianowicie ten van hippiesów, w którym już jeździłem wcześniej, ponieważ mam taką właściwość, że potrafi omijać drzewa, więc okej, przejdźmy teraz do tego etapu. Myślę, że chyba nie będę go tuningował jeszcze bardziej, bo i tak jest całkiem dobrze stuningowany, więc zaczynajmy. Więc okej, jedziemy, jak widzicie, ten van hippiesów potrafi omijać drzewa. Chociaż może pod koniec odcinka wybiorę jakiś inny pojazd i pokażę wam, jak się tutaj jeździ innym pojazdem, bo jeśli chodzi o inne pojazdy, to musimy te drzewa niszczyć i stanowią one przeszkodę dla pojazdu. A jak widzicie, van hippiesów sobie na spokojnie przejeżdża y, obok tych drzew i nie ma najmniejszego problemu y, podczas jechania na tym etapie. Jak widzicie, mam też sporo monet, bo troszeczkę poza odcinkiem pojeździłem i zarobiłem trochę monet, ale to dobrze, bo na, na, w ciągu najbliższych kilku odcinków też chciałem odblokować jakieś nowe etapy i pojazdy. No jak widzicie, te etapy już dalsze dość sporo kosztują ulepsz- ich odblokowanie, więc przyda się sporo monet. No więc jak widzicie, ten pojazd bardzo fajnie się tu spisuje, chociaż ma on taki mały minus, a mianowicie to, że mu się opony niszczą po yy, większym uderzeniu o, po, o powierzchnię, ale i tak są one wymieniane co jakiś czas, jeśli się zniszczą całkiem. A widzicie, już przednia opona dość mocno się zniszczyła. Ale tak mimo to ten pojazd całkiem fajnie sobie daje radę tutaj. O i okej, odpadła już opona, więc poczekajmy, aż zostanie ona, aż ją nasz kierowca ją naprawi i okej, możemy jechać dalej. <clears throat> Jak widzicie, tam to koło również zebrało y, paliwo oraz y, monety. Więc to jest całkiem ciekawa rzecz. Y, koło, które odpadnie, może zbierać monety oraz y, paliwo. No jak widzicie, i tak są tutaj dosyć strome górki, więc y, gdybym jechał innym pojazdem, który musiałby niszczyć te drzewa, to byłoby to dosyć spore wyzwanie. A tak to mogę sobie na spokojnie tym vanem hippiesów przejechać obok tych drzew i mogę łatwiej pokonać te górki. I mamy poziom czwarty ukończony, dostajemy oczywiście bonusowe monety. Zobaczmy, teraz musimy pokonać tysiąc dwieście metrów. O i teraz y, dla odmiany się tylna opona zniszczyła. No jeszcze przy okazji straciłem też kawał dachu.
Okej, odpadła już tylna opona, możemy ją naprawić. Będzie teraz trochę łatwiej jechać. Zobaczmy, bo teraz dosyć stroma górka, no i niestety przednia opona się teraz zniszczyła. Ale na szczęście udało się wyjechać. I teraz przydałoby się dosyć mocno uderzyć tą oponą gdzieś o górkę, żeby odpadła ta opona. No i okej, odpadło to koło i teraz będzie znowu naprawione i można jechać dalej. I zaraz powinien kolejny poziom skoczyć też chyba. O, i mamy poziom piąty ukończony. Okej, musimy się teraz trochę cofnąć, bo dosyć stroma górka jest. Ale myślę, że chyba uda się ją pokonać. Tak jest, udało się wyjechać. Ale jak widzicie, to jeśli bym jechał innym pojazdem, to byłoby dosyć spore wyzwanie jechać po takich górkach i dodatkowo jeszcze te drzewa by mnie blokowały. No ten pojazd bardzo dobrze nadaje się do takich etapów, gdzie są drzewa i właściwie w tej grze są dwa etapy, gdzie są drzewa. Ten etap las, czyli ten, po którym jeżdżę obecnie, no i jest jeszcze też etap chyba Święta Bożego Narodzenia, gdzie również znajdują się takie choinki. Okej, zobaczmy, czy uda się wyjechać pod tą stromą górę. Udało się na szczęście wyjechać. I zaraz powinniśmy zdobyć kolejny, osiągnąć pole-, kolejny poziom. Tak jest, poziom szósty ukończony. Dostajemy bonusowe monety za, e, pokonanie tego poziomu. I zobaczymy, czy uda się dojechać do kolejnego, bo teraz już coraz, e, większe górki są. I teraz coś się chyba zablokowałem, nie wiem, czy trochę się nie przyblokował tutaj gdzieś ten pojazd. Nie wiem, czy on utknął, czy coś się tutaj zep-, coś zepsuło się tutaj w grze i się on jakoś zblokował, nie wiem. O, udało się wyjechać, tylko straciłem sporo czasu, ale paliwo na szczęście będzie za sześćdziesiąt metrów. Bo widzę, że on coś się blokuje w tym miejscu, ten pojazd. O, zobaczmy, czy uda się dojechać, bo już trochę zaczyna paliwa powoli brakować. Tutaj by się przydał booster chyba na to miejsce, żeby tu wyjechać. Ale teraz będzie ciężko, bo jeszcze opona się zniszczyła, jeszcze kolejna. Ale jeszcze spróbujemy wyjechać stąd.
Ale chyba zaraz paliwa braknie, niestety nie uda się stąd wyjechać. A chyba nawet kierowca uderzył głową o górę. Ale okej, udało się zrobić trochę monet i pokażę wam teraz, jak wygląda jazda innym pojazdem. Zobaczę, jakiś taki wybiorę dosyć mocny pojazd, może w sumie ten Hot Rod, który jest bardzo dobrze ulepszony. I zaraz zobaczycie, jak wy-, zobaczycie, jak wygląda jazda takim pojazdem. A widzicie, ten pojazd niszczy te drzewa i są one dla niego przeszkodą i trzeba je zniszczyć tutaj, żeby przejechać. Chociaż ten pojazd jest bardzo dobrze ulepszony, to nie ma jak-, jakichś problemów większych z jazdą, chociaż pod większe górki może być już problem. Niestety też, teraz się wywróciłem na tych drzewach. Ale okej, pojedziemy sobie jeszcze raz, ale chyba tym vanem hipisów, bo nim jest o wiele łatwiej jechać. Więc okej, wybierzmy sobie z powrotem ten van hipisów i jedziemy jeszcze raz. No jak widzicie, jazda tym pojazdem po lesie nie stanowi dla niego najwię-, najmniejszego problemu. Bardzo fajnie sobie radzi, chociaż tam na tamte dalsze etapy przydałoby się kupić kilka boosterów, żeby lepiej wyjechać. No jak widzicie, mam też prawie sześć tysięcy tych diamencików, za które się kupuje boostera, ale jakoś ich tak za bardzo nie używam, chociaż będę musiał ich trochę poużywać, żeby przejechać większe odległości. No i mam też prawie osiem milionów monet. I wa-, jak skończę, e, tą jazdę, to pokażę wam jeszcze pod koniec odcinka etapy, które chciałbym odblokować w najbliższym czasie. O, przy okazji straciliśmy oponę i kawałek dachu. Ten pojazd jest całkiem ciekawy, bo jak widzicie, y, ma dużo elementów, które mogą odpaść od niego i możemy zrobić taki pojazd bez dachu i będą mieli nasi kiero-, nasi pasażerowie, y, klimatyzację od razu, ale, ale to bardzo ciekawy pojazd, ze względu też na to, że od-, mogą mu koła odpadać. No, czasami to może być dosyć spory minus, bo na przykład, y, to utrudnia to nam wyjazd pod górkę, ale i tak jest to dosyć ciekawy pojazd.
Okej, udało się już przejechać ponad tysiąc sto metrów. Zobaczymy, czy uda się dojechać do tego punktu, gdzie ostatnio się zatrzymałem i czy uda się przejechać dalej. No teraz troszeczkę mnie powstrzymała ta górka, ale zobaczymy, czy uda się ją pokonać. O, okej, udało się już wyjechać. Oj, znowu mi koło odpadło. Oj, niestety uderzyłem teraz o górkę, ale mamy przejechane tysiąc dwieście metrów. No i dobrze, pokażę wam jeszcze pojazdy oraz etapy, które chciałbym odblokować w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o etap, który chciałbym odblokować w następnym odcinku, to myślę, że będzie to etap o nazwie Noc. Jest to etap, w którym jeździmy po takich różnych górkach podczas nocy, więc jest to też całkiem ciekawy etap. Więc sobie ten odblokuję, no i też yy, za tydzień zbliżają się już święta, więc w, ty-, w przyszłym tygodniu chciałbym odblokować etap o nazwie Biegun Północny oraz etap o nazwie Święta Bożego Narodzenia. On jest tutaj, o. No i też jeśli chodzi o pojazdy, no to na następny odcinek na etap Noc chciałbym odblokować traktor, bo jest to całkiem też ciekawy pojazd, ma bardzo dobrą przyczepność oraz siłę, chociaż jest trochę wolny, ale jeśli mu dobrze ulepszymy silnik, to też może całkiem fajnie można nim jeździć, więc myślę, że odblokuję sobie ten pojazd. No i też chciałbym odblokować w, podczas na te odcinki świątecz-, y, świąteczne chciałbym odblokować y, pojazd, y, który znajduje się na końcu i są to sanie. To jest to całkiem ciekawy pojazd, no i y, nie ma on silnika, tylko jest napędzany siłą reniferów i nie, również nie musimy zbierać paliwa, tylko siano się zbiera zamiast paliwa, więc też całkiem ciekawy pojazd. No ale okej, myślę, że w tym odcinku to by było już tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.